Mieszkam w tym mieszkaniu od wielu lat i bardzo, bardzo lubię to miejsce. W bloku jest fantastyczna infrastruktura, znajduje się bardzo dużo sklepów, mnóstwo przytulnych restauracji, kawiarenek, znajdują się szkoły, przedszkola, place zabaw. Mieszkanie jest dwupoziomowe. Na poziomie pierwszym znajduje się kuchnia, jadalnia i salon. W salonie znajduje się bardzo dekoracyjny kominek. Na poziomie pierwszym znajduje się również balkon, zadaszony balkon. Mieszkanie jest bardzo przestronne i bardzo słoneczne. Na poziomie drugim natomiast znajdują się cztery pomieszczenia i dwie łazienki. Jedna z łazienek znajduje się bezpośrednio przy sypialni, druga jest położona w centralnym miejscu drugiego poziomu. Jest to Bemowo, znakomicie skomunikowane z całą Warszawą. Nieopodal znajduje się stacja metra. Jest bardzo dobre połączenie autobusowe, tramwajowe. Dodatkowym walorem jest położony dosłownie 50 metrów od naszego mieszkania bazarek, na którym bardzo często robimy zakupy. Można tam kupić świeże owoce, warzywa, bardzo duży asortyment i zaprzyjaźniona z nami obsługa.